Pan jest zwolennikiem PiSu.
Tak.
Dziękuję, że pan przyszedł.
To ja dziękuję za zaproszenie.
Przepraszam pana bardzo, że przyjmuję pana w pracowni.
O, bardzo dobrze. Obydwu nam przecież zależy na dyskrecji.
Chciałem pogadać, bo poczułem nagle przesyt tych, tych kpin, tych drwin, memów. Doszedłem do wniosku, że musimy podjąć wreszcie dialog.
Zgadzam się, nie może być tak, że jedna połowa narodu nienawidzi drugiej połowy. <clears throat> Widzę, że trochę zaskoczyłem pana taką deklaracją na wstępie. Spodziewał się pan tępego pisowca z nożem w zębach?
Nie no, aż tak to nie, ale przyznam się, że nie miałem pomysłu na zaczęcie rozmowy. Ja od dawna się zastanawiam, jak można do was dotrzeć.
Wyłącznie przy pomocy spokojnej dyskusji, logicznych argumentów i poszanowania faktów. Ja może panu ułatwię, zadając pierwsze pytanie. Niech mi pan powie, co was boli najbardziej
W Polsce pod waszymi rządami, tak? No, bezprawie, rozwalanie Unii Europejskiej od środka, próby ogłupiania młodzieży w szkołach, nieustanny festiwal kłamstwa w telewizji, zawłaszczanie wszystkich kolejnych instytucji państwa.
z Najwyższą Izbą Kontroli włącznie?
Nie, no tu, tu mnie pan akurat złapał, tak? Banaś na chwilę się wyłamał, <laughs> nawet teraz odważył się oskarżyć prezesa, że go poniża. Ale, ale, ale co z tego? Przecież proku- prokuratura prezesowi nie postawi żadnych zarzutów.
Rozumiem,
Była sprawa Srebrnej już dawno, dwie wieże, pamięta pan, łapówka dla księdza, co wszystko nagrał Austriak na Nowogrodzkiej i co? Każdy inny już by siedział w areszcie, a prezes spokojnie, luksusową limuzyną wozi brzuch z Nowogrodzkiej na Mickiewicza i z powrotem, eskortowany przez tabun policjantów i ochroniarzy, ma wnoś...
rozumiem pana emocje, ale proszę o szacunek dla faktów.
No, co najmniej dwa radiowozy plus ochrona osobista.
Nie to miałem na myśli. Pan powiedział, wozi brzuch.
Takie powiedzonko, jeździ.
Prezes nie ma brzucha. Prezes nigdy nie był gruby.
Schudł ostatnio?
Prezes zawsze miał nienaganną sylwetkę. Prezes pozował nawet do plakatu, co to teraz przypominają, bo jest rocznica wyborów czwartego czerwca.
O, o czym pan mówi?
Słynny plakat przedwyborczy, no napis Solidarność, idzie prezes w stroju szeryfa, tylko bez rewolweru, bo wtedy podkreślaliśmy, że walczymy pokojowo. Nie pamięta pan?
Pamiętam, ale
Przyzna pan, wspaniała sylwetka i to mu do dziś zostało, mimo pewnych zmian spowodowanych wiekiem.
ja, pro, proszę pana, ja, ja, ja wy, wy, wygoogluję.
A proszę bardzo, niech pan googluje. Ja nie mam wątpliwości, że to Jarosław Kaczyński osobiście.
A ja nie mam wątpliwości, że to był amerykański aktor Gary Cooper z filmu W samo południe. O, proszę. To jest ten plakat? I to nie jest Gary Cooper?
Tak. <laughs> Widzi pan. Tu możemy podyskutować. Jest, ale do pewnego stopnia.
Co znaczy?
Musimy się tu odwołać do skojarzeń będących udziałem większości populacji. Cooper, zostawmy na razie Gary, bo naczynia kuchenne mogłyby nas sprowadzić na manowce. Cooper jest słowem niejednoznacznym. Może oznaczać nazwisko aktora, a może też część ciała ptaka.
Do czego pan zmierza?
Do udowodnienia panu, że moja teza wstępna, że zdjęcie przedstawia prezesa Kaczyńskiego, nie jest tezą całkowicie bezpodstawną, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że odbiorca, oglądając zdjęcie, jest wystawiony na działanie różnych skojarzeń i mając w podświadomości zasób bliskich mu kulturowo mm, przysłów, powiedzeń, że wymienię na przykład popularne bić jak w, w, zna pan to powiedzenie?
No, znam, ale nie przypuszczałem, że pan to zasugeruje.
A co ja sugeruję?
No, Kaczy Cooper.
To pan powiedział. Przyznał pan w ten sposób, że prezes może się kojarzyć, o odlegle przyznam, ale jednak może z tym plakatem. A skoro prezes może, To aktor amerykański też może, ale już nie w stu procentach. Czyli racja jest po mojej stronie. Ja nie chcę się nad panem pastwić, ale mógłbym przedstawić dalsze skojarzenia, które jeszcze dalej odsuną amerykańskiego aktora od tego plakatu, dzięki czemu prezes się automatycznie zbliży.
No, niech pan przedstawi.
Proszę. Nazwisko aktora można wymawiać z amerykańska. Polski snob usiłujący naśladować akcent amerykański powie Gary Cooper, ale Brytyjczyk spytany o nazwisko aktora powie Cooper. Jak to usłyszy Polak nie znający angielskiego, to co pomyśli?
Naprowadza mnie pan na nieapetyczne skojarzenia. Kupa?
Brawo!
I co z tego? Cooper mógł się od biedy kojarzyć z kaczym, natomiast kupa już się nie kojarzy z prezesem w żaden sposób. Więc pańska teza, że ktoś poprzez skojarzenie może uznać, że to prezes jest na plakacie, to już tutaj nie znajduje żadnego potwierdzenia.
A zna pan żartobliwe powiedzonko kupa wdzięku?
Znam.
Słyszy pan kupa wdzięku i natychmiast przypominają się panu znane osoby wyróżniające się no, poczuciem humoru, wrodzonym czarem i czy wtedy nie staje panu przed oczyma prezes Kaczyński?
Nie.
Nie wierzę.
A ja nie wierzę, że panu staje Kaczyński od razu przed oczami.
Cały może nie. I nie od razu. To wie pan, trzeba poćwiczyć. Ale potem już zawsze widzi pan swojego przywódcę, patrząc na dowolnego bohatera. To może być szeryf na plakacie, to może być Robert Lewandowski, Einstein, Sobieski na pomniku i zapewniam pana, że jak się tak bez reszty wierzy w przywódcę, to łatwiej jest żyć.